Ostatnio założyliśmy Discorda, także wpadnij do pierwszej linijki w opisie i wbijaj na Discorda, tam wybieram wnuczków do odcinków, pa pa! Halo, halo, dzień dobry widzowie, z tej strony Dziadzio Minecraft, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj z nami jest Arczu, dzień dobry Arczu.
Dobra, dzień dobry, dziado.
No, no i...
Poczekaj, zniszczyłem.
Zniszczyłeś?
Dobra, dobra, już nic nie widziałeś, nic nie widziałeś.
No. Nic nie widziałem, nic nie widziałem. Dziękuję wam widzowie bardzo serdecznie za e, super aktywność pod poprzednim filmem i mam nadzieję, że w tym filmie dobijemy osiemset łapek w górę, ale jeszcze, jeszcze, jutro będzie również odcinek z tej serii u Arcza, także wpadajcie koniecznie do Arcza, zostawcie mu subika i bądźcie jutro u niego na kanale, bo jutro u niego również jest odcinek.
Powiem wam, że ciekawy odcinek wyszedł, żebyś...
No, odcinek wyszedł naprawdę bardzo, bardzo zacny odcinek, a dzisiaj, Arczu, idziemy znowu do naszej maszyny losującej, zobaczymy co nam dzisiaj, co nam dzisiaj wylosuje. Ludzie, yy, znaczy widzowie nasi, moi kochani wnuczkowie, i pisali mi, że chcieliby Matrunera, Katiego, Kati by chcieli, chcieliby Paliona, yy, Vito chcieli, także zobaczymy kogo w tym, w tym, ty, tym odcinku będziemy budować, także twoja rola, ty teraz klikasz i zobaczymy co tutaj będzie.
Dobra. Dobra.
O, daj książkę, daj książeczkę.
Dobra, mam. Ja otwieram.
Dobra, dobra, dobra i zaraz zobaczymy, zobaczymy.
To jest...
Palion! Paliona budujemy dzisiaj! Także widzowie, na pewno będziecie bardzo zadowoleni z tego, że budujemy dzisiaj Paliona, bo, bo bardzo chcieliście, żebyśmy budowali Paliona. Także dobra, do co Arczu? Lecimy i budujemy, nie ma co przedłużać, no.
No to idziemy. No. Czekaj, muszę sobie najpierw bloki przy- przygotować.
Właśnie, musimy się najpierw bloki przygotować. Tutaj widzę, że Palion to taki zieloniutki chłop, także weźmiemy sobie na pewno kolor y, zielony jakiś tutaj, tutaj. No bo może bardziej weźmiemy sobie kolor yy, taki lime, w sensie taki, nie wiem, no taki lime, no. No i jeszcze trzeba będzie wziąć tak pink, co nie? Trzeba wziąć jeszcze kolor taki purple, no. Mamy purple. No i trzeba...
Ty robisz wełnę? Czego?
A nie powiem ci czego robię. Nie powiem ci czego robię, ale robię z ładnego bloku. No i trzeba wziąć jeszcze kolor taki ciemny. No i co? Arczu, gotowy jesteś?
Jestem, myślę, że gotowy.
Dobra, dobra widzowie, także będziemy mogli już zaczynać, także uwaga, trzy, dwa, jeden, lecimy i budujemy tutaj sobie paliona, żeby go tutaj szybko trzeba wybudować, a właśnie już dobra, już chyba zepsułem, bo, bo oj, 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 dobra, cyk, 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 oj, no i koniec. Powiem wam widzowie, że coś mi się zepsuło, ale dobra, dobra, coś się zepsuło i nie było, nie było, yy, nie było widać, no.
Nie było ci słychać? Nie, było ci słychać.
Było mnie słychać, dobra, zobaczymy co tutaj Arczu zrobił przez te parę sekund. No nie, no dobra, Arczu wygrał, Arczu zdecydowanie wygrał, bo zaczął od oczu, a oczy...
Pierwszy raz, pierwszy raz.
Pierwszy raz może, ale no zdecydowanie lepiej wyglądają oczy niż to, co ja zrobiłem, ale no...
Dobra, idę, idę, aż, idę aż zobaczyć.
Ale pamiętajcie widzowie, że głos należy do was, także wpiszcie koniecznie w komentarzu, yy, no i kto według was zbudował lepiej, ale no nie oszukujmy się, lepiej na pewno, lepiej na pewno zbudował Arczu, bo zobaczcie, to powinno wyglądać gdzieś tak, no i teraz powinien tutaj mieć, no właśnie, bo tutaj zepsułem troszeczkę, to powinno być coś takiego i tutaj powinno być coś takiego.
Tam... Nie no, dziadek, nieźle, nieźle. Dobra. Ja już swoje
I tu coś takiego, to by wtedy, to może już by zaczęło przypominać Paliona, ale że tak nie zrobiłem, także ta Paliona bardzo, no bardziej, nie, nie przypomina zbytnio tego Paliona, ale no cóż, no mówi się trudno i trzeba będzie lecieć do kolejnej konkurencji minutowej. Jesteś gotowy, Arczu?
Jestem gotowy.
Tutaj zepsułeś sobie, bo miałeś tutaj tak dziwnie zrobione. Dobra, no to Arczu już puszczam czas. Uwaga, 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 tylko muszę tutaj ustawić. No i start! Dobra.
Dobra.
Tutaj będziemy raczej szli chyba tylko i wyłącznie w buźkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Yy, czyli tak raz, dwa.
Mów dziadek jakiś czas, ile zostało, żeby sobie mniej więcej...
Dobra, będę mówił, będę mówił. Będę mówił.
Dobra.
Mm, no i dobra, i tutaj trzeba zrobić tak. Trzeba zrobić tutaj tak. Yy, trzeba zrobić tu. Dobra, myślę, że tutaj już będzie troszeczkę, troszeczkę będzie łatwiej. Zrobimy tutaj. Ja w ogóle buduję go troszeczkę do góry nogami, także, także jest też troszeczkę trudniej, żeby tutaj to wszystko zrobić. I uwaga, uwaga, mam, masz Arczu jeszcze dokładnie dwadzieścia sekund, także, także się postaraj, żeby to jakoś tak ładniej, ładniej wyglądało. Chyba że jeszcze zrobię coś takiego, bo uda mi się to zrobić, żeby to było bardziej palionowate. Dobra, udało mi się zrobić, żeby to było bardziej palionowate, ale nie wiem, czy to jest wcale ładniejsze, no ale dobra. Cyk, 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 cyk. Cyk. O nie, koniec, koniec, dobra, dobra. No i tyle nam wyszło z naszego, z naszego paliona.
Dobra.
No widzowie, powiem wam, że taki, to jest takie kosmita trochę, takie, ale nie, nieważne, nieważne. O, cześć, mamy w ogóle, mamy takiego teksturpacka, wiele was o to pytało i tutaj mam takie różowe slimy, one są bardzo fajne. Dobra, co tutaj Arczu nam wybudował takiego tutaj ciekawego? Mm, to wygląda jak kliper troszkę, ale nie...
No. Ej, przecież... Ej, to przypomina żabę trochę.
O, może być taka żaba, tylko brakuje tutaj takiej wody i, i byś miał żabę normalnie.
No.
A może palion to żaba? Właśnie, widzowie, napiszcie mi koniecznie w komentarzu, co przedstawia skin paliona, bo nie wiem, czy to żaba, czy to kosmita, czy coś, ale no napiszcie koniecznie w komentarzu. I właśnie, jeśli chcecie, abym przypiął wam serduszko, także napiszcie w komentarzu palion, a ja przypnę wam serduszko. I lecimy teraz do ostatniej dziesięciominutowej konkurencji. A nie, bo jeszcze chyba nie mojego nie widzieliśmy.
Właśnie, dziadek, no.
No to jest jeszcze moje, no... To jest taki, mówię, kosmita.
No.
Uno tu kosmita, ta, ta, no, takie coś, no. No, ogólnie to mamy tutaj takiego kosmitę, taki no, no nie wiem, Artur, co sądzisz o moim kosmicie?
No jest spoko ogólnie.
Ogólnie jest spoko, tylko kurczę, mm, coś tutaj poszło nie tak, ale nie wiem co, ale no w następnym...
Ty zrobiłeś kosmitę, a ja zrobiłem żabę.
No. No także mamy już dwie takie, y, jak to powiedzieć, dwie takie yy, pomysły.
Ja bym, ja bym powiedział, że na razie remis jest.
Na razie remis, dobra, to mamy teraz ostatnią rundę, która wszystko rozstrzygnie, Arczu. Dobra, zobaczymy, kto z nas zbuduje teraz lepiej. Dobra, lecimy, Zbu- zniszcz co tam masz. Dobra, dobra, Arczu, jesteś gotowy? Jesteś gotowy?
Tam jestem, no.
Dobra, także trzy, dwa, jeden i start! Dobra, dobra, musimy teraz budować tutaj sobie y, tego paliona, także dobra, y, wiecie co, bo ja może zacznę y, zrobić tak, zrobię takiego większego skina, także troszeczkę tutaj muszę go, y, muszę zacząć właśnie od budków może. A ty, Arczu, masz już pomysł, jak tutaj zrobić tego skina paliona?
No, ja mam mniej więcej pomysł.
Tak, no to całe, całe szczęście.
Nie będę robił tego i nie będę robił w, w trzy D.
I co? Jak tam ci idzie?
No dobrze. A tobie, dziadek?
A twój się troszkę tak rozpłaszczył, tak widzę trochę, tak.
Ja mówię, że nie będę robił takiego, wiesz, w trzy D.
Aha, dobra, dobra, no to nie, ja raczej idę takiego, żeby zrobić takiego bardziej w trzy D w sumie. Ale no, no zobaczymy, jak to wyjdzie.
Bo mi, mi w trzy D nie wychodzą, więc wolę sobie zrobić taki, wiesz.
No, rozumiem, rozumiem.
To może wyjść.
Nie no, zobaczymy, nie no, mam nadzieję, że będzie, będzie w porządku. Trzeba mu zrobić tutaj też ta, taką y, kurtkę, bo zanim jeszcze będę go robił, no to trzeba go ubrać. Mam już chyba wszystkie kolory, które mi się to będą, y, mi się, które mi się przydadzą. Dobra, niech to będzie tak. On ma w ogóle bardzo kolorowego tego skina, w sensie, że on ma dużo tych kolorów potrzebnych do, do zbudowania tego, także to jest też yy, no, spory minus, bo więcej bloków trzeba będzie yy, tutaj wykorzystać, ale no, ale damy radę, damy na pewno radę.
A bez spiny dam radę.
No, dokładnie.
Nie, wydaje mi się, że za dużą twarz zrobiłem, ale...
A ja, że wybrałem złe bloki, w sensie są bardzo takie, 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 wiesz, takie, yy, no, nie, nie, nie fajne, niekolorowe takie, w sensie takie, no, takie słabe bloki wybrałem po prostu, no. Dobra, w ogóle to jest taka, ten mój taki palion taki karłowaty trochę wyjdzie, nie wiem czemu, ale no, ale spokojnie. Palion się chyba nie obrazi, że go takiego karłowatego troszkę zrobiłem. Ale kurczę, powiem ci, że ten, to... U ciebie zbudowałem ładniej, u ciebie zbudowałem ładniej, dobra. To na tyle się umówmy, że jeśli widzowie chcecie...
No. Dlatego, dlatego musicie wbić do mnie.
Dokładnie, dlatego wpadacie sobie do, do Archa i zobaczycie, co tam u niego zbudowaliśmy. Ale no powiem, że u niego wyszło, no zdecydowanie, zdecydowanie yy, lepiej. Tu mamy cztery, tu mamy pięć, tu mamy sześć, tu mamy siedem. O, to zrobimy może takiego w trzy D troszeczkę. To będzie siedem, a to będzie osiem. No i superancko, damy radę z pewnością tutaj wszystko zbudować. Yy, no nie, zabrakło mi bloku, no nie. I co, Arczu? Jesteś zadowolony na razie ze swojego paliona?
Eee, nie.
Ja też akurat, kurczę, coś średnio jestem zadowolony z dzisiejszej mojej budowli, ale tam co zrobić, jak nic nie zrobisz, no. Ale no dobra, mamy jeszcze tutaj dwie minuty, także szybciutko musisz się tutaj uwinąć.
Ile zostało minut, dziadziu?
Dwie minuty, dwie minuty jeszcze.
O Jezu.
Dasz radę?
Eee, myślę, że tak.
W dzisiejszym odcinku mi nie poszło, widzowie, ale no koniecznie napiszcie w komentarzu, yy, z kogo byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku. Palion mi wyszedł, myślę, że lepiej. Myślę, że lepiej mi Palion wyszedł, ale kurczę, no ten, yy, nie Palion, co ja mówię, Wojan. Bo ten Palion to tak, kurczę, tak troszkę średnio tak wygląda. Znaczy nie jest zły ogólnie, nie jest zły, ale myślałem, że no pójdzie mi troszeczkę, troszeczkę lepiej, myślałem, że mi pójdzie, ale no dobra, no. Nie wszystko czasem zawsze się udaje, co nie?
Taki, taki karłowaty troszkę, ale, ale jest spoko, ale jest spoko.
Dokładnie.
A właśnie, bo on ma tutaj takie jeszcze te. Takie fajne te. No, tego nie zauważyłem. Cyk, cyk i cyk. O, Arczu, dobra, koniec, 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 koniec. Dobra, lecimy najpierw zobaczyć, co ty tam fajnego zbudowałeś sobie tego, tego pal... Oj, tutaj palion widzę, że już nogą tutaj normalnie na wjeździe jest. Ale mu zrobiłeś oczy.
<laughs>
Ty, Arczu!
Co?
Bo coś mu się chyba buzia zepsuła.
No, trochę tak.
Bo ty troszeczkę to inaczej zrobiłeś, bo on ma język nie wytknięty, tylko język w buzi. Wiesz o co chodzi? Ale nie jest źle. Robisz postępy, robisz na pewno postępy, ale no, to teraz wygląda jak taka żaba w sumie, no. Palion żaba, no zobaczymy.
No i ej, fe- serio, jak żaba wygląda. Dobra, idziemy.
No, także napiszcie w komentarzu, czy to jest żaba, czy to jest kosmita, czy kim jest w ogóle palion. A zobacz, co tutaj dziadzio wybudował. Dziadzio wybudował takiego bardziej w trzy D, ale też kurczę, nie, myślałem, że wyjdzie troszeczkę lepiej, ale też chyba w sumie nie jest tak źle, tak tak patrzę.
Nie no, jest ładne, ładne.
Jest, jest ładnie, tutaj brakuje troszeczkę takich elementów niektórych, ale no na pewno, na pewno jest lepiej niż, niż myślałem, że będzie. Także no widzowie, dziękujemy wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, wam się on spodobał. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak oceniacie naszą budowlę. Napiszcie w komentarzu również palion, jeśli chcecie dostać serduszko od dziadzia. No i podajcie do Arcza i zostawcie mu tam subskrybera. Także ja byłem dziadzio Minecraft, do następnego razu i pa pa, pożegnaj się, Arczu.
Pa, pa.
Pa pa!